Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie. <laughs> Jak widzicie, wyglądam dość komicznie, dlatego że tematyka też jest dość śmieszna, bo musiałam zamówić Kubusiowi buty zimowe i Zalando mnie tak wkurzyło, że czekałam dwa tygodnie na paczkę, nie spięły im się terminy wysyłki, więc się zdenerwowałam, stwierdziłam, dobra, zamawiam na Zarze. Tym bardziej, że Kuba bardzo lubi buty stamtąd, co ym, tak naprawdę co sezon kupujemy mu Adidasy z PlayStation, z Xboxa, z tych serii i jest bardzo zadowolony. Mówię, ok, zobaczymy, jak nie, to zwrócę, zamówię większy rozmiar, nie ma problemu, a tutaj wysyłka jest dość błyskawiczna. I tak, skłoniło mnie to do tego, żeby zajrzeć na dział dziecięcy dziewczynki, dużej dziewczynki, bo tam mamy rozmiary po wzroście. I tak, mam na sobie, <laughs> jak widzicie, dresy, bluzę, czeka jeszcze jedna bluza, sporo butów, bo trzy pary butów i dwie czapki, z czego jedną czapkę Wam pokażę, bo druga jeszcze nie doszła i już przymierzę gdzieś tam na innym filmie przy okazji, nie będę na nią specjalnie czekała. A że jest to spora blokada gotówki dla mnie, no to wiecie jak jest. Dobra, <laughs> teraz możemy się wszyscy ze mnie śmiać. Nie wiem, co mnie podkusiło, zamówiłam największy rozmiar z dużej dziewczynki. I teraz tak, powiedzcie, która dziewczyna nie patrzyła kiedyś na ten dział. Ja niejednokrotnie kupowałam sobie właśnie tam bluzy czy dresy i wiecie co, nie przypominam sobie, żebym wtedy ważyła jakoś radykalnie mniej, więc coś tutaj się zadziało. Oczywiście możecie powiedzieć, tam jest metr sześćdziesiąt cztery, a ty masz metr sześćdziesiąt osiem. Okej, cztery centymetry, macie rację, na pewno robi to wielką różnicę. Yy, spodnie, komedia, no po prostu to jest generalnie komedia, ale mówię Wam, że ja mam metr sześćdziesiąt osiem, więc jeśli jesteście niższe i troszeczkę drobniejsze niż ja, to spodnie naprawdę są super, bardzo fajny lampas. I o co chodzi tak naprawdę? Dlaczego ja to mierzę? Dlatego, że ja jestem trochę zła na Zarę, wiecie? Bo bluzy, dresy na dziale damskim, tak naprawdę nieważne w jakim rozmiarze, są o minimum pięćdziesiąt złotych droższe, albo i więcej. Fajne bluzy to jest już sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych. Nie mówiąc o spodniach, że od stówy wzwyż. Tu mamy spodnie za sześćdziesiąt złotych, bluzę za osiemdziesiąt, ale zmierzę też taką za sześćdziesiąt. Więc słuchajcie, przekład cenowy, jakość tu, a tam jest ta sama. Więc tak, spodnie mnie skusiły, skusiła mnie bluza. <laughs> Wiem, wyglądam jak dzidzia piernik. Teraz możecie mówić, przymierza za małe rzeczy, kupuje za małe rzeczy. Z premedytacją, ok? Żeby było jasne. Wiedziałam, że będą delikatnie za małe. Nie wiedziałam, że aż tak, ale dobra, nieważne, wytnijmy to. <laughs> Rękawy oczywiście, że są za krótkie, generalnie cały fason jest za mały, za krótki.
Kaptur, no komedia, po prostu jestem chodzącym plemnikiem, <laughs> naprawdę. Możemy się pośmiać ze mnie w tej chwili. To nie będzie długi film, bo tylko zmienię bluzę i pozmieniam buty. Pokażę Wam też czapki. Jeśli takie śmieszne filmy też Wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo może zrobimy, mierzymy z działu dziecięcego, z dziewczynki na przykład z H and M-u albo z Reserved. Dajcie znać, czy Was takie tematy interesują, bo wiem, że H and M zawsze wypada większy, więc wiecie, jest jakaś szansa. <laughs> A jeśli chodzi o buty, to mam w każdej parze trzydzieści dziewięć rozmiar. I powiem Wam, że te są naprawdę całkiem fajne. Teraz w ogóle są modne takie wyższe buty, sneakersy. One tutaj mają ten rzep, więc wiecie, trochę style tych Adidasów, które, które miałam, które zamówiłam i które finalnie zwróciłam ze względu na wysokość cholewki, jak się domyślacie. Fajny kolor, taki beżowy, cały beżowy i właśnie o to mi chodziło, żeby tutaj podeszwa też była w tym samym kolorze, więc podoba mi się. Wiem, że są też z zielonym, z różowym, z pomarańczowym, także różne i naprawdę one są wygodne. Naprawdę są fajne. Oczywiście nie będę wielkich kroków robić, <laughs> bo wiecie, gumka mnie tu ogranicza, ale y, super. I trzydzieści dziewięć rozmiar jak najbardziej jest ok, czyli ciuchy nie do końca dla mnie, ale już buty jak najbardziej. I też nie były drogie, wiecie? Śmiechu ciąg dalszy. No, <laughs> nie ma co ukrywać, że ta bluza chyba jest jeszcze gorsza. Gładka, taka beżowa, karmelowa, kolor mnie tutaj skusił. Coś mam ostatnio pociąg do takich kolorów, bardziej stonowanych, wiecie? Ale nie za bardzo mi się podobają, jak na mnie wyglądają. <laughs> No taka już jestem. Więc y, też największy rozmiar. Y, fajne jakościowo. Tutaj jest na misiu, także to, co lubię najbardziej. I tyle o bluzie. Mały kaptur, już nie będę zakładać, ale jak widzicie, mały kaptur. Dobra, okej. Jeśli chodzi o buty, bardzo fajne, są w takiej kolorystyce i są całe czarne. Tylko tak, mam rozmiar trzydzieści dziewięć i powiem Wam, że one dość mocno schodzą w dół. O, tutaj. W związku z czym palec mnie boli, bo uwiera mi palec, ale nie na długość, tylko wiecie, na wysokość. Więc na pewno nie zostaną ze mną, a szkoda, bo są dość fajne. Jestem tylko ciekawa, czy ten materiał, to jest taki nylon, coś takiego jak kurtka. I nie wiem, czy on nie będzie przemakał, wiecie? Więc nie wiem, jak z funkcjonalnością tych butów, no ale, ale są ciekawe. Nie ukrywam, że są ciekawe. Miałam nadzieję, że je akurat sobie zostawię, no ale nie. A tutaj taka ciekawostka, wiecie? Bo tak, Kubusiowi zamówiłam tą zieloną czapkę.
W rozmiarze, już Wam mówię, sześć dziewięć lat. On ma sześć lat, więc teoretycznie ten mniejszy rozmiar powinien być ok. Założył i wyglądał jak chodzący pan ziemniak. No niestety. Jajo, ziemniak, różnie mówią. Więc zamówiłam ten większy rozmiar, dziesięć czternaście. Mówię, kurczę, ten dziesięć czternaście to ja sobie wezmę różową, Kubie zieloną. I zobaczcie, żeby nie było, rozmiar jest ten sam. Tak? <laughs> Taka jest różnica. Więc chyba Zara coś Ci się pomie- pomieszało. Tutaj widać, że są te same rozmiary. Coś im się chyba z metkami pomerdało, bo o tyle, o ile różowa nawet na mnie jest dobra, to zielona to jest na pewno ten mniejszy rozmiar, więc sorry Zara, ale wkurzacie mnie powoli z tymi <laughs> czapkami, z rozmiarami, bo no wiecie. Ale przymierzę dla Was teraz tą różową. Zielonej nie dam rady. I ta różowa jest naprawdę ok. Zobaczcie. Ten kolor bardziej mi się nawet podoba niż ten z działu yy, damskiego. Co prawda może tutaj to mogłoby być większe jednak, więc wiecie, ja jej nie zostawię, ale mówię, że jest taka opcja. Jeśli ktoś nie lubi tutaj takiego dużego zapasu, to jak najbardziej ta jest fajna, ładnie przylega, materiał jest dość miły, także naprawdę git. No ja mam tyle czapek, że co prawda poluję właśnie na taki kolor różu, ale nie leży mi idealnie, więc nie zostanie ze mną. Przebieram ostatnie buty już. Ostatni mój wybór padł na takie buty. I słuchajcie, one są na takiej konkretniejszej podeszwie. Podobał mi się bardzo ten zamek srebrny, który jest, słuchajcie, atrapą, bo zapinamy je sobie z boku i w ten sposób bardzo łatwo możemy je zakładać. Są naprawdę wygodne. Fajnie, że mają tutaj takie gumowanie, coś takiego, zabezpieczenie pewnie jeszcze dla dzieciaków, które, wiecie, szorują tak, o może w ten <laughs> sposób bardziej te czuby zjeżdżają. Także bardzo fajnie wyglądają. Dość wysoka cholewka, dobrze mówię? Yy, wydaje mi się, że one generalnie tak bardzo smukło wyglądają przez ten właśnie zamek. Także tutaj rozmiar trzydzieści dziewięć znowu jest idealny i jak widzicie, spokojnie buty można kupować na dużej dziewczynce, tak? Czyli ten trzydzieści dziewięć, widziałam, że niektóre nawet mają czterdzieści rozmiar. Także fajnie, a wiadomo, że ceny są zdecydowanie niższe. Wstawię Wam teraz przebitkę, jak Kubusiowi będą pasowały buciki i czy jego chociaż zostawimy, no bo jeśli chodzi o całość zamówienia, to na razie będzie zwrot. Wrócił Kubuś i mierzy buciki te z Zary, co mu zamówiłam. Zrobię zbliżenie, kochanie, na buty. Niestety, jak się okazuje, my mamy rozmiar, o Jezu, Rozmiar trzydzieści trzy i sto trzydzieści dziewięć złotych one kosztowały, ale na długość są ok, tak?
Trzydzieści trzy.
Wstań, kochanie.
Na długość są ok, ale, ale są za wąskie.
Poruszaj paluszkiem. No, y, jeszcze spokojnie jest zapas, ale Kuba ma bardzo szeroką stopę, więc niestety buty odpadły.
Mo- mogę pokazać jaką.
<laughs> No, nie wygląda wcale na szeroką, ale jest bardzo wrażliwa ta stopa, prawda?
Tak. Ale ta nie jest.
Aha, tylko jest jedna wrażliwa prawa. No dobra, przymierzamy te drugie i sprawdzamy, czy te drugie będą ok. Teraz mamy naszego modela, który ma drugie buty na sobie, też bardzo fajne. One są troszeczkę inaczej zrobione, jak widzicie, też mają konkretną podeszwę.
Na szerokość są idealne.
Tak, i super jest to, że słuchajcie, dla dzieci tak, tu możemy możliwo- mamy możliwość y, dosznurowania jak chcemy, na szerokość możemy ile chcemy, czyli przegub nam fajnie się dopasowuje, a nie musimy tego rozwiązywać, tylko tu jest piękne zapięcie, czyli do przedszkola na szybko, do ściągnięcia, założenia idealnie. Co prawda nie wiem, czy te buty mm, są na taką zimę, zimę bardzo zimną, no ale na teraz na pewno będą idealne. I wstań, Kubusiu, ja się odsunę, żeby Cię pokazać. Dobrze, czyli ten rozmiar jest idealny i te buciki zostawiamy, tak?
Tak.
Fajnie, czyli mamy teraz buciki załatwione. Dziękuję bardzo za przymiarkę.
Proszę.
Dajcie znać, czy taki film Wam się podobał. Mam nadzieję, że tak. Widzimy się w następnych filmach, kochani. Pa!